A skąd to zainteresowanie Chinami?
Co, ja generalnie jak zawsze takie pytanie też pada do, jest taki rozmówca, który też o Chinach się zajmuje, Leszek Ślazyk. On zawsze mówi, że on nigdy się sztukami walki nie, nie interesował i to go jakby nie wkręciło w tematy Chin. No to ja jestem typowo typowy, bo ja akurat sztuki walki bardzo, ale wszystkie jakby testowałem za dzieciaka różne sztuki, ale też i nawet brazylijskie, chociaż tam chyba najwięcej było to wspólnego z tańcem. Więc, więc ta Azja chyba tak ogólnie mówiąc u mnie była, bo to były Chiny, to była Japonia, Korei wtedy nie było, bo już też trochę lat mam, więc, więc to nie te czasy k-popowe, jeszcze ja się na to nie załapałem, raczej okres mangi, więc była to bardziej Azja, może nawet bardziej Japonia niż Chiny, ale gdzieś te Chiny do mnie wróciły na studiach. Więc zacząłem się interesować na nowo, zacząłem sobie czytać i, i tym razem zamiast Japonii pojawiła się, pojawiły się coraz bardziej Chiny. No i zacząłem poznawać ten kraj. To w zasadzie ja o nim dużo nie wiedziałem. Jak, jak o Chinach w sumie już prawie trzynaście lat opowiadam, to ja się dalej ekspertem nie czuję, ale, ale wtedy to, to była czysta zabawa i poznawanie podstaw, totalnych podstaw Chin i z tymi, z tymi podstawami, którym, których, które ja poznawałem, dzieliłem się z innymi, więc